Jo, cześć, siemano guys, no to co, lecimy z kolejnym odcinkiem. <clears throat> Tutaj hiena ma wściekliznę, ale to zostawiamy. Jeden skład na leczeniu tak naprawdę i reszta jest totalnie fine, żeby wyruszyć gdziekolwiek. Myślę, żeby na knurego księcia iść, czy bardziej tutaj chcemy. Popatrzmy jeszcze raz na artefakty. No tutaj kamieniarka jest fajna, tylko że kamieniarka jest na dziedzińcu, co mi totalnie ten artefakt nic nie daje. Więc no, słabiutko, słabiutko. Badaczka zarazy, plus 10 celność do biegłości walki wręcz. No to jest jakbyśmy badaczką grali pod bleeda, nie? 12 unik, minus 15 obrażenia. No łowczego chcę bardziej no właśnie na obrażenia robić. Myślę, żeby tutaj na muszkieterkę po prostu nie pójść na trzeci poziom, na weterana. Tylko co, tym składem co najwyżej byśmy poszli. A nie, main można w sumie. No, main składem można. Na krótką na weterana, na knieję, na której w sumie w ogóle nie byliśmy. Zdejmiemy wszystko, posegregujemy ładnie. Dobra, i rozkładamy. 15 szans na cnotę, minus 20, minus... Nie jestem fanem tego w ogóle artefaktu, tego świętego przykazania. Dobra, na początku to może tak. Czy mamy jakieś leczenie plus? Nie, mamy ogłuszenie i damy ci szybkość może jeszcze. Dismas jest szybki, więc Dismasowi można dać obrażenia kontra człowiek. Tam ludzi za bardzo nie będzie. Znaczy mogą być oprychy. Ewentualnie. O! Walka dystansowa, ale nie, poczekaj, bo ty walisz z bliska. I wręcz, to nie. O, 10 biegłości walki wręcz, to brzmi ok. Kurde, ale mega sobie utrudniłem przez stratę tych artefaktów, nie? To jest chore. Badaczka zarazy, co mogę dać badaczce zarazy? Nie wiem, odporność na krwawienie? Kurde, no. Z 20 obrażeń do stresu, żeby tak nie dostała. No to masz 3 ataki wręcz, jeden atak tylko jest. Nie wiem, mogę ci dać odporność na śmierć jeszcze. No i tobie damy 2 te, bo w sumie one są takie najlepsze dla ciebie. No i już, redukcja stresu jest ok, jest ok, jest ok. Jak armory 3, 3, 3, 2, 2, ok. No to możemy lecieć na knieje. Zapasy. Teraz tak. Po jednym staku. Co się kurczę na kniei? To jest krótka, więc wezmę dwie łopaty tylko. A nie, mogę wziąć w sumie trzy, bo były groby do rozkopywania. Były takie konary z pajęczynami, to tam potrzeba było bandaży. Na pewno klucze, bo skrzynek tu było sporo. Namiot nic nam nie dał. Znaczy namiot może dać nam mapę, nie? Co jeszcze?
Święconka? Święconka? Nie wiem. Święconka chyba tam nic nie dawała. W sensie woda święcona. Herby, herby, herby. Kurde, jak do kniei najrzadziej chodziłem, wiecie? Dlatego tak, nie wiem nawet co zabrać w sumie do niej. Nie wiem, może jeszcze jeden klucz w razie jakby się ukryta komnata trafiła. Chyba tyle, no bo to jest krótka. Antidotum? Oni tam dużo zarazy dają. To na pewno. Bandaże, może jeszcze jeden bandaż? Jakby się trafiło dużo rzeczy do zbierania. Co tam jeszcze było? Kurde, chyba tyle. Chyba tyle, no. Jakby też, żeby dużo hajsu nie wydawać, nie? Bo nie, pewnie będę musiał ich leczyć po tej wyprawie. Więc jedna świeconka, jedno serum może być, bo i tak z tego nic nie wyciągniemy. Trzy łopaty mi się wydaje, że wystarczająco. Trzy bandaże również. Dobra, lecimy. Chyba mam wszystko, nie? Pochodnie mam i żarcie mam, to jest najważniejsze tak naprawdę. Knieja pełna jest długich i krętych ścieżek, weź ze sobą wiele pochodni. No dobrze. Nie, no to jest krótka, to jakoś tam nie ma co przesadzać. No w sumie taki schemat. Na krótką bierzesz jeden stak żarcia, jeden stak pochodni, na średnią dwa, a na...
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Jezus. Słabo, że zaczynamy po środku, no ale dobra, niech będzie.
Let us burn out this evil.
Ty, walka od razu. O, i tu nie wiem, to by chyba był negative quirk, że nam daje, nie? O Jezus, do dupy, bo... Chyba, żeby go w sumie zestunować? Niestety. Słabo, że oni mają ukrycie. No nie wiem, spróbuj nadal zestunować. Dobrze, pięknie. I pochodnia przy okazji weszła. Mhm.
Death waits for the slightest lapse in concentration.
Pięknie. Sieczka. O, 3 razy unik, no proszę. Może tak. Okej, jakiś stunik. Niestety. Aj, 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 aj. Team healem trzeba będzie polecić. Kurde, pierwsza walka, już tak obici jesteśmy, nie?
The will to fight falters.
No nie gadaj, 1 HP. Auć. Dobra, odporność.
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Kurde. Pięknie. Ale to wyczyścił, ty. Nice. No, w końcu krzyżowiec oddał.
Może stun? A może po prostu ich wybić? Odporność! Wow. Leczymy, leczymy drużynowo. Pięknie, pięknie.
Continue the onslaught.
Super.
Destroy them.
Zdejmujemy stresik.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Dobrze. To jest piękne.
Press this advantage. Give them no quarter.
Give them no quarter. Okej, teraz tak. Ty masz dobre perki. O Jezu, to tak naprawdę ciebie muszę tu wykorzystać. <clears throat> Niepokojący wizerunek stworzony w służbie tajemniczego Boga. Dotknij. No, okej, 6 blida. Nie jest źle, mogłoby być lepiej.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Niestety bez zwiadu. Coś czuję, że słabo ta wyprawa będzie pod względem goldowym. Dlatego łopaty chciałem wziąć.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, transformed with misintent.
No jeszcze dwa się mogą trafić. Bo więcej łopat nie mam. Okej, to jest pusto. Co ciekawe. Kończ 100% bitew w salach. Jak na razie jedna bitwa i jesteśmy mega obici, powiem <laughs> szczerze. Tu nas coś jeszcze na powrocie może spotkać, nie? W sumie nie narzekałbym chyba, jakby nas głód złapał. Gdybyśmy się podleczyli fajnie.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Mapa? Nie, wartościowego. O, żarcie.
Waiting to be spent.
To niech on zje. No, jedna łopata została. I masa stresu. Próbujemy ją wyciągnąć. Dobra, nice. Wiesz co, ty wal w tego gula, bo gul tak naprawdę jest większym zagrożeniem. No nie. Dobrze. Piękny unik.
Soothed.
Leczymy.
Sedated.
Tu będzie tak, złapiemy stresu, ale leczenie nas może uratować fajnie. Może stun wejdzie? Kurde, unik. Niedobrze.
Dobra, 15, ale niestety oznaczony na 3 tury. Kurde, no stun może wejść. Fajnie jakby wszedł. Niestety odporność. Skowyt! Czyli przerażenie.
The horror.
Okej. Trochę słabo rozkładam obrażenia. Ale dobra, może tutaj wejdzie trutka. Dobra, zajebiście, zaraza.
Slowly, gently.
Znowu skowyt.
This is how a life is taken.
Może jakieś odporności? O, ty, odporność na chorobę. Nie wiedziałem, że przerażenie może chorobę nałożyć. Dobra, leczymy się, bo i tego wykończymy w tej turze. Uuu, a bo on ma ochronę 40%, zapomniałem.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Dobra, przynajmniej się wyleczyliśmy, co prawda dużo stresu złapaliśmy. Nie pamiętam, jak te grzyby się walczyło, kurczę. Super podwójny unik. No to badaczka zarazy na pewno z setkę dobije. Niedobrze. Ty, ale mi pochodnie redukują. Ale mam tylko 4. Dobrze. A ile na stuna? 45%. To dawaj, spróbujmy. Przy okazji pochodnie będziemy podbijać, nie? Tutaj hiena by była w sumie dobra. Na dobrą sprawę. Człowiek nadrealny. Ej, to był ten artefakt na człowieka, byłby dobry. Kurde, no. A spróbujmy we dwóch może?
A decisive pummeling.
Nice. Leczenie trochę stresu. Kurde, dwa razy odporność, nie. No Jezu, jeszcze gorzej. Chociaż dobra, on doskoczy.
As the fiend falls,
Pięknie, przynajmniej drugi nie zrobił żadnego ruchu.
blossoms.
Teraz tego zastunować może? Dobrze. Za 7. Bez rewelacji, ale zawsze. Dobra. Jezu.
Spróbujmy stunować i boostować pochodnie, nawet jak odporność wejdzie, to i tak jest ok, bo... Dobra, nice. No i znowu nam spadnie. A nie, nie spadnie, okej. Kurde, jak mało brakuje.
Their formation is broken.
Dobra.
Maintain the offensive.
Okej. Niedobrze, unik to jest słabe. Trutka weszła. Może wyciągniemy w końcu? Niestety. No. O, tutaj hiena, hiena, hiena cmentarna i to mocno. Tutaj czarodziejkę chcę zabić. Dobra, nie no, muszę zacząć leczyć. Bo tu ta trutka zada 12 aż.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dobrze. Pięknie. Leczymy, leczymy. Podbijamy pochodnie.
Well struck.
Nice. Ale niestety nie weszło. No mają 80%, czyli tutaj to z krwawieniem trzeba by było wychodzić. Znaczy wchodzić. 1 HP. Dobra, team kill. Bardziej się opłaci, nawet jak on dostanie. Dobijmy, żeby się nikt nie pojawił już. Okej, pięknie.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Shit, giant. Giant i piesek. Wścieklizna. O, to nawet spoko. O, teraz tak. Tak nie wiem, czy ripostę dawać. <laughs> Dobrze. No ale on ma sporo HP, nie? On ma bardzo dużo HP. Myślę, czy leczyć. Czy leczyć, czy nie leczyć. Może uleczmy, czy wrzućmy trutkę. Na trutki nie wrzucę. Ogłuszenie, no tak pi razy oko raczej ciężko, żeby weszło. Ale badaczka tu jest niezła, żeby zdejmować właśnie zarazę i tak dalej. Mogę spróbować stuna. Spróbujmy. Dobra, nice. To jest mega dobre. A ty może spróbuj zabić psa? Shit. Tak szczerze, zróbmy coś takiego. On ma walnięcie tym konarem, które mega mocno bije. Tego się boję.
Ogłuszenie 110, odporność 120. Dobra, spróbuj zarazę wrzucać, no co innego. Zarodniki dezorientacji, wymiesza nas.
Reeling, about to break.
Dobra, ale chyba nie jest źle w sumie. Nie jest źle, bo dismas się przesunie, nie? No. Może stunik? Odporność, ale pochodnia lepsza. Kurde, no jak tak mu strzelę, to... Nie wiem, czy to, czy to. A spróbuj cięcie w sumie. Dajmy jeszcze czas, żeby się zbadaczka przesunęła do tyłu. Do ciebie muszę niestety skipnąć turę. Oj, to będzie boleć.
A hand's breadth from becoming unwound.
No. Myślę, żeby go nie wyciągnąć. Wyciągniemy go. Z Death's Doora.
Mortality clarified in a single strike.
Ty jaja se robisz? Kryza 41. No, nie lubię, nie lubię go. Nie lubię tego gościa. Poczekaj, ty coś możesz zrobić z tej pozycji? Trujący podmuch możesz zrobić. Nie no, weź się słapnij. Pięknie.
Masterfully executed.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, może spróbuj go zestunować. Może się uda. No niestety. 13 HP. Team Heal może jakiś? Skrytem, okej, tylko nie na tą osobę, co potrzeba.
The bigger the beast, the greater the glory.
Uuu, jutowe obicie. Nice. O, tylko że jesteśmy mega obici. Czy marnować żarcie? No spróbujmy. Dwa razy głód ewentualnie może złapać, powiedzmy. O, skrzyneczka. Tylko tak, porzucony bagaż. Klucze? Klucze. Super, żarełko dostaliśmy.
The light, the promise of safety.
I tu bandaże są potrzebne. Tu jeszcze można chyba czegoś innego użyć niż bandaży. No pochodni na pewno nie wyrzucę. Możemy zrobić tak. Antidotum ewentualnie mogę wywalić. No bo łopatę to nie. No jeszcze na pewno mogą być trzy walki jeszcze, nie? Okej, mogą być dwie walki. Pomijając w sumie korytarze.
The match is struck. A blazing star is born.
Okej, mamy dwie pochodnie. Nie jest to fajne.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
A, bo ty już masz, dobra. Oho. Ostatnia łopata. I ostatnia pochodnia została. No gdybym tu się musiał wracać, nie? O. Pułapka, obiekt i bitwa. Dobra. To tak, badaczka zarazy ma 55%, no to... Ty jaja zrobisz? Ty powinieneś mieć z 80% szans na rozbrojenie.
Mind that such missteps are the exception and not the rule.
Puste. No dobra, więcej się zbufować chyba nie mogę. Mogę się najeść w sumie, ej. Bo w środku już mnie głód nie zaatakuje. No dobra, i tyle. Wchodzimy. Okej, dwa psy i gigant. Mhm. Psy trzeba będzie zdjąć szybko. No dezorientację może nam dać z ostatnich. A może by go spróbować stunować? Ile tego blida? Może ściągnij blida na początek. Dobra, unik, pięknie. Nie wiem, może tego Gianta pierwszego. Kurde, nie jestem pewien, jak na to grać, wiecie. Team Heal? Nie, pojedynczy na Reynaulda. Za mało. Dobra, piękny unik. Coś tak czułem, że kryt wleci. Ale dobra, przynajmniej wykończyliśmy drugiego psa. Blisko. Kim innym musimy psa zabić niestety. Dobra, nice. Okej, dobrze, że unik. Okej, badaczkę zarazy zdejmie pieska. Albo i nie. Team Heal czy... Dobra, zdejmijmy tego psa. Bo jak zdejmę psa, to już ta dwójka może zaatakować prosto w niego. Okej, on chyba dużego blida nakłada. O dobra, nice, odporność weszła. Pięknie, kryt.
The ground quakes.
Ty, a bazowo ile masz? 120? To jest duża szansa, że mogłoby stąd wejść w sumie. Ale dobra, bijmy po prostu chyba. Ty próbuj. Odporność.
A devastating blow.
Pięknie. 20 HP zostało. Kurde, próbuj zestunować? Próbuj zestunować. Niestety. No i przemiesza nas.
How quickly the tide turns.
Okej. Zróbmy tak, ta kapłanka się będzie mogła ruszyć. Ty się nie możesz ruszyć. Jest doskok. Kurde, brakło. Shit. Dobra.
A victory.
O, tych giantów nie lubię. Definitywnie. A spróbujmy zrobić tak. I czy jak teraz to otworzę?
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Pułapka. No niestety. Dobra, wszystko. W miarę przyjemna misja, powiedzmy. Ale te giganty dały popalić.
Fighting corruption is an endless battle, one that must be fought.
Ale artefakt przydatny na muszkieterkę. Dobra, z hajsem nie wyszło źle, dzięki jutowemu obiciu w sumie. Sporo herbów, sporo aktów własności. Trzeci poziom i tu czwarte. Gorączka plamista. O nie, to trzeba wyleczyć. Zniedołężenie, to trzeba wyleczyć. Dobra. Wszyscy na leczenie praktycznie tego teamu i to na dwa razy bym nawet powiedział.
A fresh irritant to some.
Odzyskał stres, uleczony szkorbut, uleczony uciekinier.
A sanguine memory.
Okej, dobrze wiedzieć. Teraz tak, wściekliznę ci zostawię, gorączkę plamistą ci wyleczę. No to zniedołężenie to bym wyleczył, wiecie. A ile to kosztuje? 2200, no droga, droga, droga. Możecie nas odstresowanie wysłać? Pewno ciebie muszę wysłać, ciebie też muszę wysłać. Kurde, no wysłałbym to zniedołężenie. Znaczy wyleczył. Bo ten skład jest najważniejszy, nie? Bo chcę zostać Achieve'a za Dismasa i Reynolda. Więc jego musimy zostawić. Zdejmiemy wszystkie błyskotki. Posortujmy. Dobrze. Teraz tak, zobaczmy, co się przelosowało, jak się przelosowało. Co to? Mantra postu. Bardzo rzadkie, plus 40. Jezu, karmazynowa klątwa. Weź mi, zostaw mi tą karmazynową klątwę, no. 25 obrażeń kontra fanatyk. Nie pamiętam, kiedy fanatyk występował właśnie. To jest problem, muszę sobie przypomnieć. To jest słabe. Ach, to jest słabe, bo to jest na jakieś bitwy bez pochodni w ogóle, nie? O! Czosnek jest mega dobry.
O, i to jest super. I to jest super na badaczkę zarazy, czyli idziemy na nekromantę w next. O Jezu, to też jest mega dobre. O Jezus, dobra, nie wiem, ty coś na kapłankę? Czy coś na badaczkę zarazy? Bo ten item na badaczkę zarazy jest mega dobry, a on rzadko się będzie pojawiał. Chociaż nie, no, ja go często widywałem. Kurde, to może badaczka zarazy, czy bardziej kapłanka? Ale jak boostuję sobie kapłankę, to gierki będą o wiele lepiej szły, nie? Chyba tak będzie lepiej. To pójdziemy na średnią, na weterana, na ruiny. I wybierzemy sobie ten chyba składzik czwartopoziomowy. A może nie, bo tutaj są bleedy. Te bleedy będą totalnie useless. To on będzie w sumie robił dla supporta, a oni będą bili ci z przodu, nie? No bo ten skład z flagelantem niestety nic nie zrobi. Chyba że ten skład. W sumie. Ale nie, no to jest trzeci poziom, to nie dadzą sobie rady. Muszę iść na te ruiny, żeby zdobyć tą błyskotkę. Koniecznie. Koniecznie. Dobra, teraz jeszcze tak. Kolejnego składu mi się chyba nie opłaca. Właśnie nie pamiętam, ile składów było potrzebnych, żeby zrobić najmroczniejszy loch. Chyba 5. Bo tam było tak, że jak jeden skład wejdzie, to już nie może wejść ponownie, nie? Coś tam takiego było. Tak mi się wydaje. Był fajny itemek na abominację w sumie. Nie wiem, czy w oberży... Nie, no oberży to nie ma co upgrade'ować jeszcze. Te plany to się później chyba zbierało, z tego co kojarzę. To są w ogóle plany z tego dodatku jeszcze, z dzielnice w sensie. A właśnie, tutaj było 850 herbów, 50 tych, no, tu były wymagania niesamowite. Ale pamiętam, mi się udało zbudować wszystko na innym save'ie. Salę do przedstawień mogę zrobić, ale to dla Arlekina to mi się średnio przyda. I powiem szczerze, dużo bym zmarnował. Bardziej kowala bym upgrade'ował, żeby koszty ulepszenia broni nie były takie drogie, bo one później naprawdę skaczą. W sumie? No dobra, ale na razie skoro nie muszę upgrade'ować ani nic z tym robić, to nie ma co, mi się wydaje. No. Na razie bym tak zostawił, jak jest. Już. I jest nieźle. Dobra, dzięki serdecznie za oglądanie, like, subik, komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa.